Cześć, witam was w nowym odcinku z serii Życie na jednym bloku. Pokażę wam, co żeśmy zrobili, co ja zrobiłem na jednogodzinnym filmie. A na sam start chciałbym, żebyście zasubskrybowali, zalajkowali ten film i zasubowali kanał. I no. Dobra. Stworzyliśmy bałwany, stworzyliśmy taki biom zimowy, mały domek na drzewie. Zrobiłem. Kurde. Tutaj można wejść i też tutaj można sobie zwiedzać. O. Okej. I no, mamy nowy żelazo. No tak, zapomniałem o nim. Mam tyle rzeczy nawalonych w ekwipunku. Ogólnie jak słyszycie, nie wiem, czy to słyszycie, mam nadzieję, że nie. Ale strasznie pada. No okej. Teraz to. Mam wrażenie, że najwięcej tutaj będzie chyba tych śnieżek. O! Piasek to sobie chyba przepalę. Ściszę. Piasek sobie przepalę. <clears throat> Na okno. Oki. To na razie nie jest potrzebne to. Budujemy sobie. Dobra. Kurde, lagi tu. Kurde, lagi, lagi, lagi. Dobra, już. Budowujemy.
Zium, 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 zium. Zium, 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 zium. Zium, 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 zium. Okej. No i tak będziemy budować po dwa. Raz i dwa. Jeszcze idź, piesek. Jeszcze mam stak tego. Trochę się tego wykopało. Muszę przyznać. Okej. Zium, zium. Raz. Dwa. Zium, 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 zium. <laughs> Dobra. Tutaj chyba tak wokół tego nie trzeba, tak myślę. Więc pójdziemy dalej. 1, 2. Dobra. 3. No i został jeszcze jeden pasek. Dobra, jest dobrze. Zium, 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 zium. Mam stak w ekwipunku ziemi. Czy nie, nie, nie. Mam, nie mam. Nie ma. I nie mam. Nie mam staku. Myślałem, że mam więcej ziemi. Trudno. Dobra. To zbiorę. Idę odłożyć. O kurde. O, tutaj trzeba to ogarnąć. 3 skrzynie. O mój Boże.
Jeżeli to słyszycie, to sorry. Moja młodsza siostra krzyczy. To odkładamy, odkładamy, odkładam, odkładam. A to może sobie zostawię, ale rybę też sobie zostawię, tylko to. No i idziemy. A, reklama.
Nowy rok, nowy ja!
Dobra. I jest po reklamie. Dobra. Ok. Tutaj jest pozycja 0,50,0. Kolejna skrzynka. Piasek, piasek, piasek. Mam łopatę? Mam. Tu dużo piasku. Przepaliło się. Więc się przepala. Ty sobie idź. O! No tak. Pieski. Teraz te okno. Kopu, kopu, kop. Chcę ziemię. Ziemię chcę. <clears throat> Nie ma ziemi. Już chyba jej. Jak ja się ciebie, ziomuś, nie wystraszyłem. No, bigo. Co jest? Nawet bałwan go zabija. Ty mam swojego własnego bałwana, który zabija. Dziękuję. O. Fajno, fajno. O, żelazo, żelazo się przyda. No, pójdź. Jezus. Chodź. Chodź. No, i tu zostań.
No, papier. Jakieś jedzenie muszę sobie zorganizować. Zrobić. Bo nie ma. Przepalę. Tylko jedno wystarczy, albo trzy, albo dwa. I zium. Wezmę sobie. Jeszcze jedno. Dziękuję. Teraz się niech szkło... Jezus. Piasek przepalony. Szkło. No. Jeszcze dwa. A nie, jeszcze 6. Dobra. O, TNT był. O, lapis. Bić. Dzięki, piesiu. Chodź. Chodź, muszę cię stąd wyrzucić. Chodź. Dobra. <clears throat> O. Fajnie piasek był. Kolejny. Bić. Au. Chodź, chodźcie. Dobra. Dobra. Kopu, kopu. O, bicie. Potem do mnie przyjdźcie. Bij go. Ty, on mi zabrał kamień. Dobra.
Kopiemy. Dużo już tak kopię. Mam piasek? Mam 6. No to dobra liczba. Bardzo dobra. 1, 2, 3, 4, 5 brakuje. No to 5. Jeden sobie wezmę. Dziękuję. A mam już pomysł, co zbuduję. Tutaj sobie zbuduję mały biom piasku. A, lagi, lagi, lagi. Dobra, trudno. No piasek i przez ciebie, bo mnie skupiłeś. Idę stąd, bo tutaj są lagi. Dobra. Już chyba będzie koniec odcinka. Tylko zbuduję, tylko zrobię okno. Dwa, jeden, dwa. Ok. A więc to już koniec tego odcinka. Narka. Dajcie suba.